Iza Boryczka, terapia skoncentrowana na emocjach
Sławek Czarnecki, terapia skoncentrowana na rozwiązaniach.
i nasz cykl Skoncentrowani na relacjach. Witamy Państwa.
Dzień dobry.
Iza, dzisiaj mamy taki dość poważny temat, bo co wtedy, jeżeli w związku, w parze zaczyna się pojawiać problem jakiejś formy przemocy? Jak do tego podejść? Czy to jest od razu, że to już znaczy koniec, trzeba uciekać? Czy można coś z tym zrobić? Jak to w ogóle ugryźć? Z której strony?
Przemoc jest zawsze zła i zawsze generuje duże kłopoty. Jak przestajemy się szanować w związku, to to zawsze będą kłopoty. Nieszanowanie może polegać na tym, że ktoś mnie nie szanuje i mi umniejsza, tak? I mnie traktuje właśnie nieelegancko, niefajnie. To jest jedna postać. A druga, ja nie szanuję siebie, gdy pozwalam na umniejszanie sobie, na te różne właśnie przejawy zachowania, które są złe. Pozwalam na złe traktowanie.
To jest jak w tym powiedzeniu, że jeżeli ktoś cię źle traktuje, to niekoniecznie pytaj, co z nim jest nie tak, że tak cię traktuje, zapytaj, co z tobą jest nie tak, że pozwalasz się tak traktować i nie uciekasz z tej sytuacji.
A najczęściej to będzie znowu takie połączenie, nie? Że takie dopasowanie.
To będzie połączenie jak najbardziej, że to jest po dwóch stronach, tylko w tym kontekście tak, nie chcę, żeby to zabrzmiało, że obwiniamy ofiary przemocy za przemoc, ale to pytanie trzeba sobie zadawać, to co powiedziałaś, że brak tego szacunku gdzieś do siebie, okej, ale jak pojawia się ta przemoc, czemu ja z tej relacji po prostu nie zwiewam, czemu niejako pozwalam, żeby ktoś mnie potraktował w ten sposób.
Jak jesteśmy w tak stresujących sytuacjach, jak one są częste, że jesteśmy w lęku, w przerażeniu, w bólu, w żalu, w tych wszystkich bardzo przykrych emocjach, to to dla naszego organizmu jest potężny stres, przeciążenie i to nas zabija. Więc
Kortyzol, nadmiar kortyzolu, nadmiar noradrenaliny, to nam może tak osłabić układ hormonalny, tak może nas osłabić nie tylko psychicznie, ale też somatycznie. Przede wszystkim może będąc w takiej sytuacji, bo właśnie przemoc to nie jest tylko przemoc fizyczna, to nie jest tak, że przemoc się pojawia dopiero wtedy, jak ktoś mnie uderzy, ale też w takiej przemocy psychicznej też możemy cierpieć fizycznie, to jest, często jesteśmy zmęczeni bardzo, wycieńczeni, nie mamy siły, bo to ciągłe bycie w stresie, bycie w napięciu, to jest tak, spróbujmy napiąć wszystkie mięśnie.
tak. Tak.
Jak długo tak wytrzymamy? No niedługo, a tak naprawdę w takim stresie, że ciągle może się coś wydarzyć, te mięśnie napięte są cały czas.
Tak, no właśnie z tymi hormonami stresu to są takie wyliczenia, że po takim momencie, kiedy się ktoś bardzo zestresuje, to kilka godzin organizm dochodzi do siebie, żeby się wyregulować, wypalić, wyczyścić właśnie te neuroprzekaźniki stresu, a za chwilę kolejna tura i kolejna. I tak latami i przez całe życie, nie?
Tak.
Więc to jest To jest stan bardzo awaryjny i wyjątkowy dla naszego organizmu. My się czasem musimy zestresować, żeby się, nie wiem, obronić, zorientować, co się dzieje, ale jeśli we własnym domu, w którym chcemy się czuć bezpiecznie, w którym chcemy się czuć akceptowani tacy, jacy jesteśmy, gdzie nikt nam nie umniejsza w żaden sposób, nie? Gdzie dostajemy bardziej właśnie wsparcie i pociechę, pocieszenie, a nie to umniejszanie w każdej postaci. No bo jeszcze żebyśmy tak rozszerzyli sobie, co to w ogóle ta przemoc, nie? Bo już to, że jakieś bicie, takie fizyczne różne zachowania, no to już chyba każdy wie, że to jest coś strasznego i niedopuszczalnego i podkreślam, że karalnego. Mamy nietykalność cielesną i nie można nas bić, ani nas, ani dzieci. Jak ktoś daje dziecku klapsa, bo to metoda wychowawcza, to ja zawsze bym zapytała, a jak ten ktoś by się poczuł, jakby jemu dać takiego klapsa. Jeszcze proporcjonalnie siłowo, nie?
Tak.
Do tego, żeby poczuł. Ale oprócz tej przemocy fizycznej, jest bardzo szeroki wachlarz zachowań przemocowych emocjonalnych. Ja bym je tak nazwała takim jednym słowem, które chyba mieści te wszystkie rzeczy, to jest umniejszanie. Jeżeli robię, mówię, tak, albo też pokazuję miną coś, co umniejsza tej drugiej osobie, to to będzie przemoc. Więc nawet złośliwe żarty, jakieś złośliwości, krytyka, narzekanie, zawstydzanie, sarkazmy, pogardliwy ton, to wszystko to są przemocowe zachowania, które nas stresują. Ktoś tak mnie traktuje, będę zaraz spięta, wystraszona, przerażona.
Też jest czasem się mówi, że przemoc to są działania, które mają dążyć do tego, żeby przejąć kontrolę w związku, że to ja będę tym umniejszę cię na tyle, żebym mógł rządzić.
Mhm. Tutaj mówisz o takim mechanizmie tyranii, tak? Że czasem właśnie ktoś chce tak styranizować wszystkich domowników i to zawsze będzie przez jakąś intensywność, nie?
Tak.
Przez jakąś formę despotyzmu, narzucania swego i to nie jest okej, nie? To nie jest okej. Nikt nie powinien mieć takiej władzy, zwłaszcza też w partnerstwie, żeby tyranizować innych. Nie? To jest...
To jest taka przemoc wtedy, właśnie ta przemoc tyranizująca, to jest taka przemoc jednostronna, że mamy ewidentną sytuację, że jedna strona jest przemocowa, a druga jest zastraszona i raczej się ucieka, wycofuje.
Tak. Mhm. Tutaj mówisz, wprowadzasz takie terminy, nie? Że ta przemoc może być no właśnie jednostronna i to jest ta historia, że jest ta osoba taka dominująca i terroryzująca otoczenie, tą swoją rodzinę. No czasem też może być taki terror w pracy, że szef może mieć takie zachowania i wszyscy są przerażeni, przestraszeni. No prawdopodobnie taki szef, taki, jak jest taki w pracy, to i też taki będzie w domu. I tutaj no właśnie jest ta dysproporcja sił, że ten tyran ma tą władzę, a te pozostałe osoby są no wystraszone i nie mają szans, jakby, żeby się bronić, żeby się przeciwstawić. No i to jest bardzo zła wiadomość, jeśli to tak wygląda, bo znowu co z tą osobą, która tak zastrasza, jest, że ona tego nie wie, że czyni zło, że krzywdzi, nie? Że rani.
najbliższe swoje osoby.
To podejrzewam, że często coś takiego wynika z jakiegoś wewnętrznego lęku, że muszę kogoś tak styranizować, tak skontrolować, żeby przypadkiem mi się nie wymknął, żeby przypadkiem, bo jak nie będę miał kontroli, to pewnie ja będę skontrolowany, że tam za tym stoją jakieś koszmarne, koszmarne deficyty, które trzeba intensywnie przepracować, bo inaczej będzie nie tak, że będę krzywdził i nawet nie będę widział, co jest ze mną nie tak, że kogoś krzywdzę, a nie widzę, że robię coś złego.
No tutaj mówimy też o tych mechanizmach zawłaszczania, nie? Że właśnie, no jasne, że pod spodem jest też lęk, ale że jest ta chęć zawłaszczania.
Tak.
No i z kolei jak osoba jest zawłaszczona, to jej bardzo trudno się zorientować w swojej sytuacji, bo to są mechanizmy takiego stresu, że tam ciężko myśleć trzeźwo, zdrowo. Też wyjście z takiej sytuacji nie jest takie proste, że to też jak ktoś by się rozpoznawał, że chyba to go dotyczy, to też warto skorzystać z konsultacji u dobrego terapeuty, żeby wspólnie zdobyć wiedzę, tak, i poznać sposoby, jak można z czegoś takiego się wydostać.
Właśnie, co tak naprawdę w takiej sytuacji, takiej przemocy jednostronnej, co wtedy?
No nie mam dobrych wiadomości, bo jeżeli przemoc jest taka gorąca i dwustronna, czyli wyobraźmy sobie, że para się kocha, że siebie lubią, że po prostu mają dużo dobrego, taki bilans dobrych sytuacji do złych jest dużą przewagą tych dobrych chwil, ale są emocjonalni i czasem się potrafią jednak tak nakręcić i wpaść w taki negatywny cykl wymiany, nie? I tej kłótni, robi się intensywnie i zaczynają się i poniżać, i obrażać, i tam nawet się tam popchną, czy jakieś takie dziwne zachowania, no to brzmi, wiecie, brzmi jak przemoc, ale tutaj jest ważne to, że ona jest wzajemna, że ta jedna strona drugiej tam nie jest winna, że to się jakoś równoważy. I oczywiście nie mówię to po to, żeby to akceptować, że dobra, spoko, no to jest na pewno na terapię, ale każdy terapeuta, przynajmniej EFT, z taką przemocą podejmie się pracy, jak jest na gorąco, czyli że w emocjach i z tą pewną jakby obustronnością.
Tak. Jest obustronnie. Tylko to mi się skojarzyło z tym zdaniem takiej mojej przyjaciółki, która kiedyś powiedziała właśnie, jak rozmawialiśmy o tym, że przemoc jest kontrolująca. Ona jest w bardzo zgodnym, dobrym małżeństwie, tylko i ona i jej mąż są bardzo temperamentni. I ona powiedziała, że nie, u nas nie ma problemu kontroli, u nas przemoc jest rozłożona równomiernie. Właśnie opisała dokładnie taką sytuację, że małżeństwo, które jest zgodne, kochające się, ale jak się pokłócą, to się po prostu pokłócą.
No okej, no i gdyby chcieli nad tym pracować, to mam dla nich dobre wieści, da się, można taką parę zdeeskalować, tak.
<laughs> Że nad tym się da.
Ale nie mam dobrych wieści w sytuacji, kiedy jedna strona jest zastraszona, druga właśnie dominująca i przemocowa i dzieje się to na zimno, czyli jest spokojny dzień, nie ma, nie wiem, kłótni, emocji, ale są te poniżania, umniejszania, nie? Jakieś właśnie przemocowe takie ataki na zimno. Mhm.
Właśnie powiedziałeś wcześniej, że mówiłaś o tej O tej przemocy na gorąco się pokłócimy, a teraz powiedziałaś trochę, że jest taka sytuacja, że nie ma kłótni, nie ma jakichś takich wyższych emocji, tylko jest takie na zimno właśnie poniżanie, umniejszanie.
Tak.
Takie pytanie trochę z metapoziomu. Czy jeżeli mamy parę z taką sytuacją, że ta przemoc jest jednostronna i jest to przemoc na zimno, to czy taka para w ogóle trafi na terapię? Czy ta osoba, która robi coś takiego, bo ta osoba, która jest tego ofiarą, na pewno jeżeli będzie chciała walczyć o ten związek, to na pewno będzie szukała rozwiązania w terapii.
Tak.
Ale czy ktoś, kto stosuje przemoc na zimno, taką przemoc właśnie jednostronną, czy taka para w ogóle trafi do gabinetu?
Może i trafi, tylko nie sądzę, żeby jakiś terapeuta się podjął pracy par w takiej sytuacji. On bardziej przekierowywałby do terapii indywidualnej i to naprawdę u jakichś specjalistów, co się znają, tak, no właśnie jakichś takich mocno narcystycznych zaburzeniach gdzieś tam. No bo to już takie ciężkie klimaty, zahaczające.
To zahacza o psychopatię wręcz jakąś.
Tak, tak, no, która też to jest długie kontinuum i no, to ogromny temat, w który teraz nie będę wchodzić, ale na pewno jest takie ryzyko, żeby jeżeli terapeuta podjąłby się pracy z tym problemem zimnej przemocy, to trochę wspierałby tą jakby kiepską sytuację tej osoby, która jest tak źle traktowana. Przedłużałby trwanie tej sytuacji, tej praktyki.
Trochę pracując z tą praktyką, uznałby ją za stan, z którym można pracować, że to jest jakoś akceptowalne.
Tu chodziłoby o jedno, wolę zmiany osoby, która świadomie dopuszcza się takich złych zachowań. Drugie, o w ogóle możliwość zmiany, że to też nie jest takie łatwe i oczywiste właśnie w tej problematyce. A tutaj ofiara tej sytuacji, nie? Czyli ta osoba zawłaszczona, taka właśnie w tym strasznym lęku, w przerażeniu, w tej bezbronności, zyskiwałaby nadzieję, no, że jest w terapii i że jej los się zmieni.
Że trochę takie danie złudnej nadziei.
No nie wiem, czy złudnej, bo jakby zmiana tego jest niezwykle trudna, nie?
Czy to? Właśnie, czy tutaj niezwykle trudna, czyli jednak jakoś wykonalna w ramach terapii par, czy tutaj musi wejść terapia indywidualna?
W terapii par to będzie na pewno niewystarczające, nieskuteczne. Zimna przemoc, terror psychiczny jest wyłączeniem absolutnym, że takich par się nie ratuje. Mówimy o terrorze, no naprawdę nie wiem, czy tu wszyscy sobie zdają sprawę, co za tym stoi, tak? Ale stoją okrutne i straszne rzeczy.
Odbieranie poczucia bezpieczeństwa, za tym stoją koszmarne, koszmarne, czasami nawet bardzo biało-rękawiczkowe, że tak naprawdę trudno się do czegoś przyczepić, bo niby nic się nie dzieje.
Tak.
To jest chyba też takie w tej przemocy na zimno, takie upiorne jest to, że ta przemoc się często dzieje w takich właśnie białych rękawiczkach, że tam nic nie ma, żadnego krzyku, żadnego nawet wyzwiska, żadnego przekleństwa, a jednak tej przemocy jest ogrom.
No wiem, o czym mówisz, bo to jest bardziej tak, że przy świadkach jest wszystko elegancko, ale jak nikt nie patrzy, no to wtedy no, to są bardzo złe rzeczy i raczej jednak dużo poniżania i tych wyzwisk, tak, i tego umniejszania jednak, nie?
Pod tym kątem też myślałem odnośnie białych rękawiczek. Mówiłaś, że tam się pojawia poniżanie, umniejszanie wyzwiska, że można nie wyzywając kogoś, tak kogoś poniżyć, żeby ta osoba się poczuła zniszczona, zmiażdżona jednocześnie, że tam nie musi paść żadne przekleństwo, nie musi być głos podniesiony o jotę, a może być w tej przemocy coś tak okrutnego, że odbiera w ogóle jakiekolwiek chęć, jakąkolwiek wolę.
Tak, tak. No tutaj nawet ta pogardliwość, nie? Że pogardliwa mina, pogardliwe spojrzenie, pogardliwy ton, że to jest tak umniejszające, nie? Najbliższa mi osoba, tak? Moja żona czy mój mąż i te pogardliwe jakby praktyki, to jest niszczące dla związku.
To jest już raczej taki znak, że okej, że to z tego trzeba po prostu się ratować, z tego trzeba uciekać, że tutaj że ratować nie związek, tylko ratować siebie bardziej.
To każdy musi podjąć swoją decyzję, nie? Ale miłość tak na pewno nie wygląda, że jeśli nazywam miłością swojego życia kogoś, kto mnie bardzo źle traktuje, z opresją, nie? Sprawia, że cierpię, sprawia, że się czuję, nie wiem, nikim, bezwartościowa, to nie można tego nazywać miłością. To by było uwłaczające dla miłości.
Bo też mówiłaś, że w takiej sytuacji to, co może być niezbędne, to terapia własna tej strony właśnie przemocowej z kimś, kto ma doświadczenie z sprawcami przemocy, ale też chyba w takiej sytuacji będzie niezbędna terapia własna ofiary tej przemocy, żeby tak naprawdę zbudować ją na tyle, żeby była w stanie, doznaje jakiejś przemocy od mojej żony, mojej partnerki, jakiejś takiej białorękawiczkowej przemocy na zimno, to tak naprawdę muszę też pójść na terapię raz, żeby trochę się odbudować pod tym, żeby zdobyć siły do jakiejś aktywności, ale też muszę się trochę przyjrzeć, jakie we mnie zagrały mechanizmy, trochę, że nie wycofałem się z tego wcześniej, co takiego było we mnie, że trwałem w sytuacji, która była ewidentnie niszcząca. Nie mówię tego z tej perspektywy, żeby przerzucić winę, to podkreślam któryś raz, że to nie jest tak, żeby przerzucić winę na osobę, która doznaje przemocy, ale trochę, żeby znaleźć przyczyny, które spowodowały, że wszedłem w taką sytuację przemocową, w tym celu, żeby trochę mnie uchronić przed powtórzeniem takiej sytuacji, że przed powtórzeniem tego schematu.
Mhm. No tak, mamy taki nieświadomy schemat przymusu powtarzania i rzeczywiście no, warto wzmocnić swoje granice, kontakt ze swoim odczuwaniem, ze swoimi emocjami, bo emocje są dla nas informacją i to, że my się tak źle czujemy, jak nas ktoś umniejsza, to jest taki sygnał od ciała, no, żeby reagować i żeby jednak nie pozwalać na to, że to jest złe, tak, że się źle z tym czujemy. Jak mamy dobry kontakt z emocjami, no to tam jest wtedy tak łatwo przychodzi, że słuchaj, jak mnie tak umniejszasz, to mnie to tak boli, rani, jest mi z tym tak źle i trudno, że jak ty z tym nic nie zrobisz, to ja nie mogę być w takiej relacji, no, w której ktoś tak źle mnie traktuje. Też jest z przemocą tak, że ona się zazwyczaj tak rozpędza, jak śnieżna kula, że na początku to są malutkie przejawy. Jak one przejdą i nie będzie stop, ej, nie, tu jest granica, no to to urośnie.
Tak.
Jak dalej nie będzie, to urośnie jeszcze bardziej. Też jak ta metafora tej gotującej się żaby, nie?
Bo to właśnie dokładnie o tym samym pomyślałem, że gdyby, bo czy to też nie jest tak, że gdyby ta przemoc zaczęła się tak z takiego wysokiego C, że od razu byłoby coś takiego poważnego, to raczej każdy z nas, nawet mając jakieś swoje deficyty, to każdy z nas by trochę uciekł wtedy.
<laughs> Tak?
Ale jak to się zaczyna od jakichś takich drobnych uszczypliwości i eskaluje, to trochę nie ma tego punktu odcięcia. To na zasadzie wytrzymałem uszczypliwość w skali od 1 do 10 na 3, to jak będzie 3,5, no to okej, wytrzymałem 3, to 3,5 też wytrzymam i tak można dojechać do dziesiątki.
Tak, jakoś go sobie wytłumaczę, że się zdenerwował, albo jest zmęczony, albo ma problemy w pracy i to dlatego. No, ale no to wtedy jakoś się właśnie okopuję w pozycji ofiary, nie? Że pozwalam się krzywdzić jakiemuś sprawcy i ja będę ofiarą i będzie drama. No i tak właśnie czasem życie leci na czymś takim. Nie? A mamy tylko jedno to życie i to od nas zależy, jakie ono będzie.
Że trochę, no te, właśnie, czy to jest też, jakby mówisz, takie okopanie się w pozycji ofiary, czy to też może być tak, że w jakiś sposób trochę wpadam w kolejnych relacjach właśnie w taką pozycję z powodu tego braku szacunku do siebie, tego, bo mówię, że okej, że trzeba trochę być w stanie w tym kontakcie emocjonalnym powiedzieć, słuchaj, jak mnie tak traktujesz, to mnie to boli, jest to dla mnie przykre, ale czy to też nie powinno się zacząć od czegoś takiego, że mówię to sobie, kurczę, w tym momencie poczułem, że to było niefajne, w tym momencie poczułem, że to mnie zabolało, czy to nie powinno się zacząć od takiego etapu, że ja sam dopuszczam te emocje do siebie, że nazywam wprost przed sobą, to było bolesne.
Tak, tak, no bo to jest też o miłości do siebie, nie? Że jeśli ja siebie kocham i jest dla mnie ważne moje dobro, mój dobrostan, to żeby się czuć dobrze, to jeżeli z jakiejś strony, no własny partner życiowy, albo jakaś sąsiadka, albo koleżanka czy przyjaciółka, to jeżeli jednak zaczęłyby mnie dotykać jakieś no takie no przykre sytuacje, to będąc właśnie jakimś świadomym, dojrzałym, tak, i w kontakcie z tym, co czuję, to uznałabym, że nie służy mi ta relacja. Nie służy mi, za dużo mnie to kosztuje, to coś jest nie tak, nie? I że no albo porozmawiam i może się naprawi, albo się jednak wycofam, żeby siebie chronić. I w tym to jest przejaw miłości do siebie. Ja mam siebie kochać, a jak kogoś kocham, tym siebie, to pragnę dobra tej osoby i pragnę tylko tego, co jest dla niej dobre. A umniejszanie nie jest dobre dla nikogo, tak? Więc jakby z tym należy walczyć, należy się temu sprzeciwiać.
Które powiedziałeś, że pragnę dobra tej osoby, w tym wypadku pragnę dobra siebie, to trochę też muszę zacząć od zdefiniowania, co jest dla mnie dobre, że dla mnie dobre jest to, kiedy jestem traktowany z szacunkiem, kiedy nie jestem umniejszany, że trochę wychodzi to do zdefiniowania, kiedy ja się czuję komfortowo. A jeżeli mam ten problem właśnie z granicami, jeżeli mam problem z tym okazaniem szacunku dla siebie, to trochę mogę mieć problem ze zdefiniowaniem tego, co jest dla mnie dobre.
No bo tutaj no może być ten mechanizm, o którym też dużo mówię, że tak bardzo boję się samotności, bólu samotności, przerażenia samotności, że wolę być w takiej relacji, nawet w której no właśnie czasami jest niefajnie, albo często jest niefajnie, ale czasami bywa Okej, no bo też jeszcze jest tak, że jak byłoby tylko źle, każdego dnia tylko przemoc, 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 to no, największy masochista by się zorientował, że coś tu nie gra, nie? I najbardziej lękowa osoba by uznała, że jejku, nie mam nic z tej relacji. A to zawsze jest w takim troszkę tym rollercoasterze, że napięcie, wybuch, rozładowanie, a potem te kwiatki, nie? I bukiety, i czekoladki, i potem znowu.
Tak.
I da się w tym jakoś wytrzymać, nie? Ale to jest właśnie wytrzymać na tym ścisku, tak? Na tym kortyzolu, ale tam może być ta motywacja, że wolę być w tym kiepskim związku niż doświadczać lęku samotności, bo tak przerażający jest ten lęk przed samotnością i nie zdajemy sobie sprawy, że ból bycia w takim przemocowym związku, gdzie jest ta zimna przemoc, jest dużo straszniejszy tak naprawdę od tej samotności dorosłej osoby. Bo to jest taki lęk separacyjny małego dziecka, nie? Że małe dziecko nie przetrwa, jak zostanie samo, ale 40-letnia kobieta, która ma, nie wiem, pracę, rodzinę, wsparcie i tak dalej, no poradziłaby sobie jednak jakoś. Zresztą no, jest tyle rozwodów, tak, i rozstań, no i jakby jestem pewna, że rozstają się nie szczęśliwe pary, tylko nieszczęśliwe, nie? Właśnie, żeby jednak zmienić jakoś sytuację.
Trochę tak w tej pracy nad ofiarą to pierwszą rzecz, jedną z, może nie pierwszą, ale istotną rzeczą jest trochę przepracowanie tego lęku separacyjnego, tego, że to nie, że nie jestem już dzieckiem, które musi z kimś być, że trochę jestem w stanie przetrwać w autonomii, jestem trochę w stanie przetrwać indywidualnie.
Mimo że jest to też bolesne, tak? Samotność jest bolesna, tak? No.
Jest to niekomfortowe, nie jest to niefajne, ale że nie jestem już dzieckiem, że no jestem właśnie, mam 40 lat, jestem w stanie wytrzymać coś takiego, bo mam oparcie gdzie indziej, mam rodzinę, mam przyjaciół, mam znajomych, trochę tak nie zostanę całkiem sam.
Jeśli je mam, jeśli buduję tą swoją wioskę, nie? Bo często w tym zawłaszczeniu to tam jest odizolowanie od rodziny, tak, od przyjaciół, od wszystkich ludzi i wtedy no bieda, nie?
Jeśli je ma. Tak.
To też jest taki mechanizm, no właśnie tego zawłaszczania, nie? Wtedy lepiej się kontroluje taką osobę, co nie ma tego wsparcia.
Mhm. O tym budowaniu wioski mieliśmy kiedyś odcinek, pewnie będziemy jeszcze do tego tematu za jakiś czas wracać, o tym, dlaczego zbudowanie tej sieci kontaktów jest tak istotne, dlaczego jest tak ważne właśnie trochę na wypadek takich sytuacji, gdyby coś było nie tak w jakiejś jednej relacji, żeby mieć tą sieć wsparcia.
Tak.
I za bardzo dziękuję Ci za rozmowę.
Dziękuję.
Dziękujemy Państwu za Państwa czas, za Państwa uwagę i do zobaczenia w kolejnym odcinku Skoncentrowanych na Relacjach.
Do zobaczenia.